Kiedy po roku milczenia i chłodu emocjonalnego opublikowałam w mediach społecznościowych prostą frazę „Cała reszta mojego życia należy do ciebie”, nie spodziewałam się, że rozpęta to burzę, której epicentrum stanie się moje imię i moje zdjęcie, bo moi koledzy z pracy natychmiast oznaczyli Erika w grupie firmowej. Jakby czekali tylko na ten moment, a on, nie tracąc czasu, odpowiedział natychmiast. Jak mógłbym się ożenić z taką kobietą? Ale kiedy kliknął w moje zdjęcie profilowe i zobaczył fotografię ślubną, na której stałam w białej sukni obok nieznanego mu mężczyzny, jego twarz całkowicie zesztywniała, a głos, gdy chwilę później krzyczał na mnie „Usuń to zdjęcie natychmiast”, był ostrzejszy niż kiedykolwiek wcześniej, jakby w jednej chwili zapomniał, że od siedmiu lat to on ustalał zasady, a ja zawsze się im podporządkowywałam. I nawet teraz, choć nie musiałam już tego robić, posłusznie usunęłam zdjęcie, a jego twarz od razu złagodniała, jakby nie wydarzyło się nic wielkiego i wypowiedział wtedy te słowa. Mówiłem ci, nie rób rzeczy, które mogą wywołać nieporozumienia, nie komplikuj sytuacji, nienawidzę kobiet, które szukają problemów. Po czym zdjął swój biały mundur pilota i niedbale napisał w grupie, by uciszyć szum. Z Luną to koniec, to tylko głupi żart, nie bierzcie tego na serio. Jakby decyzje o naszym statusie związku mogły być podejmowane wyłącznie przez niego. I odłożył telefon, patrząc na mnie znacząco, więc podałam mu szary jedwabny szlafrok leżący na sofie, a on tylko rzucił chłodno: załóż mi go. I oczywiście spełniłam jego rozkaz, narzucając mu go na ramiona, nie pytając o nic, nawet o wiadomość, którą właśnie wysłał do wszystkich, choć w mojej głowie rozbrzmiewały wspomnienia zaledwie sprzed kilku miesięcy, kiedy jeszcze cieszyłam się z tego, że wreszcie po siedmiu latach skrytego związku ogłosił naszą relację publicznie w tej samej grupie firmowej. Prawie się wtedy popłakałam ze wzruszenia, bo wcześniej zabraniał mi nawet wspominać o nim przy kolegach, a gdy raz poprosiłam go, by oficjalnie się do mnie przyznał, zagroził, że mnie zostawi, jeśli nie przestanę bujać w obłokach. Więc od tamtej pory milczałam. Ale kiedy sam postanowił w końcu to ujawnić, myślałam naiwnie, że nasze cienie wreszcie ustąpią miejsca światłu, że ta historia doczekała się szczęśliwego zakończenia, lecz nie minął nawet miesiąc, a on już łgał wszystkim, że zerwaliśmy. I wtedy zaczęłam się zastanawiać, czy dla niego byłam tylko wygodną opcją. Kobietą, którą można trzymać na boku, używać, kiedy ma się ochotę i wyrzucić, kiedy przestanie być potrzebna. I nawet kiedy znów bez słowa zawiązałam mu szlafrok, pogładził mnie po głowie swoją dużą dłonią i powiedział: Nie zrozum mnie źle. Po prostu zorientowałem się, że publiczne ogłoszenie zaszkodziło mojej pracy. Chcę ograniczyć zainteresowanie innych nami. Muszę się skupić. W końcu jako kapitan odpowiadam za wszystkich pasażerów. Mówił to z taką sztuczną godnością, że ledwo powstrzymałam się od śmiechu, ale już mi nie zależało. Odpowiedziałam tylko: dobrze, jak sobie życzysz. A on spojrzał na mnie z zadowoleniem. Robisz się coraz bardziej wyrozumiała. Powiedział z tonem niemal czułym, jakby dopiero teraz przypomniał sobie, że warto doceniać posłuszną kobietę, która niczego nie żąda, nie sprzeciwia się i jest zawsze dostępna. I gdy byłam jeszcze w tej roli, podniósł mnie nagle w ramionach bez ostrzeżenia, a kiedy jego zimne usta miały dotknąć moich, zadzwonił mój telefon bez wahania. Wyswobodziłam się z jego uścisku i wyszłam na balkon z komórką w dłoni. Na ekranie widniało imię. Ryan, odebrałam i usłyszałam chłodny, choć nie karcący głos. Znowu usunęłaś post? Po chwili dodał. Chciałem tylko powiedzieć, że cieszyłem się widząc go. Mam nadzieję, że szybko uporasz się z tamtą sprawą. Zacząłem już organizować ślub. Jeśli chcesz coś zmienić, powiedz mi. Patrzyłam na migoczące światła nabrzeża i skinęłam głową. Choć wiedział, że mnie nie widzi, powiedziałam. Zrozumiałam. Nie martw się. Mamy już akt ślubu. Zajmę się tobą. Zanim przejdziemy dalej, sprawdź, czy jesteś subskrybentem kanału i napisz w komentarzach, skąd nas oglądasz. Przejdźmy do filmu. Tak, jestem mężatką. Dokładnie dziś rano poślubiłam mężczyznę, którego znam krócej niż tydzień. Ma na imię Ryan i jest spadkobiercą wielkiego konglomeratu biznesowego z Jiangcheng. Kiedy wychodziłam z urzędu stanu cywilnego z nowym aktem małżeństwa w dłoni, sama nie mogłam uwierzyć, że to zrobiłam, że byłam zdolna do tego kroku, że udało mi się poślubić innego mężczyznę, zanim Erik zdążył cokolwiek zauważyć. Ale może po prostu uzbierało się we mnie wystarczająco dużo rozczarowania, bólu i tej cichej determinacji, która przychodzi, gdy serce pęka po raz ostatni i już nie chce więcej walczyć. A głos Ryana po drugiej stronie telefonu brzmiał ciepło i pewnie. W porządku, odbiorę cię później. Będę czekać. Odpowiedziałam, a jesienny wiatr zaczynał już być nieprzyjemny. Zakończyłam rozmowę i wróciłam do środka, gdzie zastałam Erika ponownie w garniturze, chociaż przed chwilą miał na sobie jedwabny szlafrok. I zanim zdążyłam się powstrzymać, zapytałam: Dokąd idziesz? A w chwili, gdy słowa opuściły moje usta, już żałowałam, bo Erik nienawidził, gdy ktoś wchodził w jego sprawy, a te jego niewidzialne zasady przypominały mi się dopiero w chwili, gdy jego twarz zesztywniała. Przyjaciółka właśnie wróciła z zagranicy, jadę ją odebrać. Rzucił oschle, biorąc kluczyki od Porsche i wyszedł bez pożegnania, a ja tylko patrzyłam, jak znika, pamiętając, że teraz jestem mężatką i nie powinnam interesować się sprawami obcego mężczyzny. Powinnam być lojalna wobec Ryana. Powinnam zamknąć ten rozdział. Ale gdy tylko drzwi się zamknęły, laptop Erika, który zostawił niedbale na kanapie, zaczął wydawać dźwięki powiadomień, a ciekawość, zbyt długo tłumiona, wzięła górę i usiadłam przed ekranem. Jego konto WeChat wciąż było otwarte, a na górze rozmów widniał przypięty czat bez nazwy, który bez przerwy wysyłał wiadomości, jedna po drugiej. I z każdą kolejną oczy otwierały mi się coraz szerzej, bo ktoś pisał do Erika. Nie sądziłam, że po tylu latach wciąż nosisz mnie w sercu. Wiesz, jak wyglądało moje życie przez te osiem lat? Nie było dnia, bym o tobie nie myślała. Wróciłam już dawno, ale bałam się cię zobaczyć. Myślałam, że mnie już nie chcesz. I dalej bez końca. Wyznania pełne tęsknoty, bólu i sentymentu. Aż w końcu padło pytanie. Erik, czy ty nadal mnie kochasz? I wtedy chciało mi się śmiać, bo czy on w ogóle wie, co to miłość? Ten człowiek, który przez siedem lat nie powiedział mi ani razu, że mnie kocha, który groził mi rozstaniem, gdy tylko wspomniałam o upublicznieniu naszej relacji, a teraz... teraz pisze: tak, kocham cię. Bez wahania, bez skrupułów, jednym słowem skreślając całą moją obecność, moje starania, mój czas, moją obecność przez siedem lat, choć szczerze mówiąc, gdybym zliczyła wszystkie dni, które rzeczywiście spędziliśmy razem, to nie byłoby nawet trzystu. Zamknęłam więc jego laptopa bez słowa, jakby zamykała ostatnią stronę tej książki, którą kiedyś uważałam za naszą wspólną, a teraz była już tylko jego bajką dla innej. I kiedy o północy przysłał mi wiadomość: dziś nie wrócę, śpij dobrze. Nie poczułam smutku, tylko jakąś pustą litość, bo nawet gdy leży teraz z tą swoją pierwszą miłością, znajduje chwilę, by uspokoić kobietę, która już dawno przestała do niego należeć. Jakże uprzejmy, jakże troskliwy, jakże przewidywalny. Erik w swojej pełnej krasie. Tylko że tym razem to już naprawdę koniec. A ja nie jestem już tą samą kobietą, która czeka w cieniu.
Następnego ranka poszłam wcześnie do biura, by złożyć rezygnację, bo wiedziałam, że Ryan nigdy nie pozwoliłby mi dalej się tam męczyć, a tym bardziej pracować w tej samej firmie, co mój były, więc weszłam z podniesioną głową, choć w środku czułam się jeszcze rozbita i zaraz po wejściu zobaczyłam elegancką kobietę w białej koszuli i luźnych dżinsach, otoczoną grupą stewardess, które z entuzjazmem witały ją słowami: Szefowo pokładu, wróciłaś z San Francisco. Tak się martwiłyśmy, kiedy nagle odeszłaś osiem lat temu. I w tej chwili zrozumiałam, że to ona. Ona, o której wczoraj wspominał Erik, i nie musiałam jej nawet długo się przyglądać, by zauważyć, że miałyśmy coś wspólnego. Podobieństwo w spojrzeniu, w rysach, w sposobie, w jaki się poruszałyśmy. I wtedy przypomniałam sobie, co wczoraj napisała, że wszystkie dziewczyny, które Erik miał po niej, miały w sobie coś z niej. Jakby próbował odtworzyć kogoś, kogo już dawno stracił. I kiedy nasze spojrzenia się spotkały, jej twarz, dotąd łagodna i serdeczna, nagle stwardniała. Jej oczy zmrużyły się z wrogości. A ja zrozumiałam, że mnie rozpoznała. Że musiał jej o mnie powiedzieć, że ona wie, kim jestem. I to wystarczyło, by jej pozornie niewinna mina zamieniła się w triumfującą pewność siebie. Uśmiechnęła się złośliwie, jakby chciała mi pokazać: teraz on należy do mnie. Ale ja nie zatrzymałam się ani na chwilę. Przeszłam obok niej bez słowa i ruszyłam prosto do biura kierownika działu, który na mój widok natychmiast się podniósł. Dlaczego nagle odchodzisz? Nawet klient, który chciał, żebyś poleciała z nim na Islandię, specjalnie o ciebie pytał. Gdzie ja znajdę kogoś, kto zna dziesięć języków i zna świat tak jak ty? Jeśli nie podasz mi solidnego powodu, nie mogę ci pozwolić odejść. Tylko nie mów, że to przez Erika. A ja tylko uśmiechnęłam się delikatnie i odpowiedziałam: wyszłam za mąż. W moim rodzinnym mieście odbędzie się wesele, a potem wyruszamy w podróż dookoła świata. Wyszłaś za mąż? Powtórzył z niedowierzaniem. Ale przecież wczoraj Erik mówił w grupie firmowej, że się rozstaliście. Urwał w pół zdania, jakby coś sobie uświadomił, po czym uśmiechnął się niezręcznie. Aha, już rozumiem. To wszystko dla świętego spokoju, żeby nikt wam nie przeszkadzał, gratulacje. Ale ja pokręciłam głową. Jest pan w błędzie. Nie, wyszłam za Erika. I wtedy jego twarz zamarła, jakby cały jego świat runął, bo nie potrafił pojąć, że przez te wszystkie lata to wcale nie był wielki romans, lecz iluzja, którą Erik sam sobie stworzył i którą wszyscy wokół bezkrytycznie zaakceptowali. Więc tylko powiedziałam: Dziękuję za wszystko przez te lata. Proszę na siebie uważać. I odeszłam, zostawiając za sobą firmę, która przez tyle lat była moim drugim domem. A gdy wychodziłam, czułam na sobie spojrzenia innych. Słyszałam szepty. A więc dlatego kapitan Lodowiec ogłosił rozstanie. Wróciła jego pierwsza miłość. Ciekawe, co teraz zrobi Luna. Czy jeszcze będzie miała tu miejsce? A ja tylko się uśmiechnęłam i podeszłam bliżej. Dziękuję za troskę, ale już złożyłam wypowiedzenie. Odchodzę dziś. I po tych słowach zapadła cisza, a ja zostawiłam ich z tym milczeniem. Wróciłam do domu, gdzie czekały na mnie ponad dwadzieścia dużych walizek, które już wcześniej przygotowałam, i zaczęłam się pakować. Pamiątki, ubrania, wszystko, co nazbierało się przez lata, gdy nagle usłyszałam, jak lokaj otwiera drzwi, a potem szybkie kroki i wołanie „Luna!”. Odwróciłam się powoli i zobaczyłam Erika, który zawsze był chłodny i zdystansowany, a teraz jego twarz była pełna napięcia i niepokoju. To prawda, że wyszłaś za mąż? Co to wszystko ma znaczyć? Krzyczał, jakby całkowicie stracił kontrolę, jakby dopiero teraz zrozumiał, że coś traci na zawsze. Spojrzałam wtedy na Erika z zimną obojętnością, bo nie wiedziałam, czy mam się śmiać, czy płakać, słysząc, jak pyta: czy ty naprawdę powiedziałaś wszystkim, że się pobierzemy? Jak śmiesz wygadywać takie brednie? I przez moment pomyślałam, że w końcu odkrył prawdę o moim małżeństwie. Ale nie, on naprawdę myślał, że rozpowiadam, jakoby to z nim planowałam ślub. I to mnie najbardziej rozbawiło, że jego ego było tak wielkie, że nie dopuszczał nawet myśli, iż mogłabym wybrać kogoś innego. I kiedy zobaczył, że nie reaguje w sposób, którego się spodziewał, z wściekłości uderzył pięścią w ścianę i wrzasnął: Powiem ci to jasno, nigdy bym się z tobą nie ożenił. Na co ja bez wyrazu odpowiedziałam: Tak? Więc ożenisz się z Seleną? A jego twarz natychmiast stężała. Szpiegowałaś mnie? Zapytał z drżeniem w głosie, a ja tylko wzruszyłam ramionami. Szpiegowanie to za duże słowo. Po prostu coś zobaczyłam. Zmarszczył brwi i dodał: Kogo poślubię, to nie twoja sprawa. Masz tylko dobrze się zachowywać i być przy mnie. Tylko tego od ciebie oczekuję. Zrozumiano? Nie odpowiedziałam. Jedynie skinęłam głową, nie mając sił na kłótnię. A on, jakby głaskał ulubione zwierzątko, pogładził mnie po głowie i odwrócił się. Ale właśnie wtedy zauważył walizki stojące pod ścianą.
Co to ma znaczyć? Zapytał lodowatym tonem, a ja spojrzałam na nie i odpowiedziałam spokojnie. Wracam na jakiś czas do rodzinnego miasta. Jego twarz natychmiast stwardniała, ale nie próbował mnie zatrzymać. Rób co chcesz, ale nie mam czasu cię odwozić. Jasne, że nie miał. Był zbyt zajęty swoją randką z byłą, bo przecież ja nigdy nie byłam tak ważna jak Selena. I tak czy inaczej Ryan już zapowiedział, że przyjedzie po mnie osobiście, więc jeśli tylko zobaczy, że inny mężczyzna mnie odwozi, pewnie znowu wybuchnie zazdrością. Nie martw się, już po mnie jadą. Na te słowa Erik jakby odetchnął z ulgą i przypomniało mi się wtedy, jak cztery lata temu w przypływie nadziei zaproponowałam mu, żeby pojechał ze mną poznać moich rodziców. Ale on wtedy wściekł się jak nigdy wcześniej i wykrzyczał: Luna, naprawdę sądzisz, że ktoś taki jak ja ożeniłby się z kimś takim jak ty? I wtedy zrozumiałam, że nigdy mnie nie szanował, że nigdy nie traktował mnie jak równą sobie. I od tamtego dnia nigdy więcej nie wspomniałam o rodzinie. Pozwoliłam temu wszystkiemu po prostu płynąć, aż pojawił się Ryan i uwolnił mnie z tego bagna. I teraz, gdy usłyszał, że nie potrzebuję jego pomocy, Erik rzucił swoje ulubione zdanie. O to chodzi. Jesteś taka posłuszna. I już nachylał się, by mnie pocałować, ale ja cofnęłam się z wymówką, że muszę dokończyć pakowanie. I to, co kiedyś sprawiłoby, żebym zadrżała z ekscytacji, teraz mnie obrzydzało, bo widziałam w jego ruchach nie miłość, tylko rutynę i kontrolę. On to zauważył i zmarszczył brwi, ale nie nalegał. Po prostu sam zaczął się szykować do wyjścia. A ja zajęłam się pakowaniem tych siedmiu lat życia. Wspomnień z podróży, drobiazgów, które kiedyś miały dla mnie wartość. Nie chciałam ich zostawić. Nie chciałam, żeby zgniły w tym domu bez miłości. I spakowanie wszystkiego zajęło mi cały tydzień, bo tych walizek było ponad dwadzieścia, każda pełna po brzegi, ale i tak ważyły mniej niż ten ciężar w sercu, który nosiłam od lat. Aż nagle zadzwonił dzwonek do drzwi i pomyślałam, że może Ryan nie wytrzymał i przyjechał wcześniej, ale kiedy otworzyłam, zobaczyłam Selenę, która nawet nie przywitała się, tylko od razu powiedziała: Erik kocha mnie. Z takim przekonaniem, jakby właśnie została koronowana, a we mnie nie ruszyło to nic, ani jedna emocja. Odpowiedziałam: i co z tego? A ona, widząc, że jej słowa nie robią na mnie wrażenia, wyjęła telefon i pokazała mi filmik, na którym ona i Erik obejmują się czule. Widzisz? Powiedział, że kocha tylko mnie. Kiwnęłam głową beznamiętnie. A ona jakby uderzyła pięścią w watę, zaczęła tracić rezon. Erik przywiązuje się do ludzi. Byliście razem siedem lat. Nawet gdybyś była jego psem, ciężko byłoby mu cię porzucić. Może nie wie, jak ci to powiedzieć, więc ja będę tą złą.
Rzuciła we mnie kartą bankową. Tu masz dwieście tysięcy juanów. Potraktuj to jako rekompensatę. Miej godność i odejdź. Schyliłam się, podniosłam kartę i podałam jej z powrotem. Pani Seleno, według pani siedem lat życia warte jest dokładnie tyle? Spojrzała na mnie z wyższością. Uważasz, że to mało? Bądź wdzięczna, że w ogóle coś dostałaś. Nie zamierzasz wyciągać z nas więcej, prawda? Uśmiechnęłam się cicho. Nie jestem aż tak zdesperowana. A ona prychnęła. Mam nadzieję, że wiesz, kiedy zejść ze sceny. Przestań się żałośnie czołgać za Erikiem. To żałosne. Patrzyłam jej spokojnie w oczy i odpowiedziałam: nie czołgam się. A ona jeszcze bardziej się rozjuszyła. Wiesz, że to Erik poprosił, żeby znowu mianowali mnie szefową pokładu? Teraz będziemy znów razem pracować. Zawsze razem. Ty nigdy nie miałaś takiego przywileju, prawda? Miała rację. Nigdy nie miałam. Więc spojrzałam jej prosto w oczy i powiedziałam: gratuluję. Już nie będziecie musieli żyć osobno. Chociaż może Erik po prostu bawi się nowością. Wiesz, jaki on jest? Zamknij się. Naprawdę myślisz, że możesz się ze mną równać? Że kiedykolwiek coś dla niego znaczyłaś? Nigdy mu się nie znudzę. Pokręciłam głową. Jeśli to cię uszczęśliwia, to bardzo się cieszę. Ale jeśli przyszłaś tu tylko po to, żeby to powiedzieć, to możesz już iść. Nie mam czasu na twoje przedstawienia. Oddałam jej kartę i wtedy podjechała furgonetka przeprowadzkowa, a walizki zaczęły znikać z domu jedna po drugiej. Selena patrzyła na to zdumiona. Wyprowadzasz się? Uśmiechnęłam się i odpowiedziałam. Teraz, gdy oficjalna partnerka wróciła, nie mam powodu, żeby tu zostawać. Jadę do domu, wziąć ślub. I w tej chwili twarz Seleny, jeszcze przed chwilą tak pewna siebie, całkowicie się zmieniła. Żenisz się? Nie mów, że z Erikiem? Nie mogłam uwierzyć, że naprawdę sądzi, iż jeszcze pragnę za niego wyjść, ale zanim zdążyłam odpowiedzieć, usłyszałam znajomy głos. Ona może wyjść za mąż tylko za mnie.